She's all laid up in bed with a broken.
Tak. Yy, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w fa Fable. Tak, no dokończę to, co mieliśmy ostatnio zrobić. Czyli pójdziemy sobie tu. Wejdźmy sobie do szkoły. Zagadajmy sobie z nauczycielem. Trochę będę przewijał, bo ja już to przeczytałem kiedyś. Chodzi o to, że mamy mu przynosić książki. No i właśnie to jest ta misja, co wam mówiłem. I po prostu trzeba przewijać. Jeżeli chcecie, to sobie słuchajcie tych scenek, bo nieraz... O, prze... Jak to żadnej książki? A możliwe. <laughs> No dobra, trudno. Tu mamy dom. E, dom kosztuje... Nie pamiętam ile. A, tysiąc pięćset. No tak. Niestety tyle pieniędzy nie mamy. Lecz. Lecz, lecz, lecz. Pójdziemy sobie kupić może lepszy miecz. Tak, właśnie o to mi chodziło. Pójdźmy sobie najpierw tu. Tak. Idźmy sobie do tej wiedźmy.
No, don't go. You were sent here by
No i tak, jak potrzebujemy, potrzebujemy y, czterech grzybów, niebieskich grzybów znaczy się. I tak, tej, tu jest taki gościu i tam on ma misję dla nas, taką poboczną, wiecie. Ale to nie bierze tej misji, bo to jest, no, tracenie czasu. Bo on mówi, że ma swoją córkę i szuka właśnie takiego kolesia jak my, yy, przystojnego i w ogóle, co nie, dobrze zbudowanego. A okazuje się, że dupa, powiem wam bardzo, przepraszam was bardzo, dupa, on żadnej córki nie ma, tylko on tak specjalnie nam każe, kazał, bo nam się każe takie różne rzeczy robić. Fryzury, przebrania, tatuaże. I on tylko to robi dlatego, żeby się z nas pośmiać. No więc nie wiem, czy by, by się to opłacało. Tak, zmieńmy sobie na jakiś... O, mogę ten miecz. Stalowy długi miecz. Nie wiem, czy będzie lepszy. czterdzieści pięć. Ale może być lepszy. Czekajcie. Stalowy maczuga, tak. To już nie jest jeszcze obsydianowy. Ale nie wiem, co wybrać. Wielki żelazny miecz. To jest waga ciężkie. Czy stalowy? Może weźmy sobie mieczyk. Nigdy nie grałem jeszcze mieczem.
Tak, no i dopiero możemy ją założyć, jak wyjdziemy. Ale tak, e, zmieńmy sobie fryzurkę na jakąś taką ładniejszą. Oczywiście miałem się was spytać, co wy chcecie, no ale u mnie za dużo widzów nie ma i wątpię, żeby ktoś się mi odpowiedział na te pytanie. Więc ja sam to zrobię i kupię standardową fryzurę, bo ona mi się najbardziej podoba, bo są tu takie dłuższe włosy i właśnie tak, no...
You need it at all.
Znaczy, tu jest jeszcze jedna taka fryzura. O, ta nawet jest ładna. O, na tą, którą się patrzę. Ale... O, i to jest głupie, patrzcie. Czekajcie, czekajcie. Kurde, nie udało mi się. Ale jak mu się przebie... jakoś wpadnie na niego. O, to mu wypada jabłko i do nas. Co robisz? <laughs> Coś w tym stylu. No i co robisz? To nie trzeba znowu zagadać? Nie. A. Później nauczymy się otwierać zamki. To jest oczywiście klasa dla, posta- dla złodziei, ale zawsze mnie cieka- ciekawiło, co jest w tej, w tej piwnicy. Nigdy jeszcze nie sprawdziłem. Nie wiem, czy nie miałem odwagi, czy po prostu jakoś... Nie wiem, nie wiem, no po prostu nie otworzyłem. Ten, tak jak to było w... O, i tu mamy właśnie srebrny klucz i mamy już drugi. Tak, cieszmy się z tego. Tak, to krawiec, on dla nas... On ma dla nas takie różne... E, jak to się powiedzie? O, tak, to on ma różne dla nas ubrania, ale... Jak my mamy trzysta złotych, to my możemy się schować, szczerze mówiąc. Chwileczkę. A, ekwipunek. Załóżmy sobie. Załóżmy sobie na, naszą nową broń, którą jest stalowy długi miecz. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrym mieczem. Sprawdzimy to w akcji. Ale najpierw, zanim pójdziemy na akcję, zagadajmy... Nie, to na, to i tak musimy iść na akcję. Przepraszam bardzo. Bo gdy nie pójdziemy na akcję i nie wejdziemy w pewne miejsce, to dupa. Ubita. Tak, to coś, to coś na coś pokazuje. I że to gdzieś jest tam. Ale nie wiadomo, co to jest. Tak, do nich można zagadać, można nie zagadać. No, już będziecie sami wiedzieć, a jeżeli ja wam powiem. Jest taka misja. Tak. Musicie wej-, e, wejść do gildii. Przy e, demonicznych drzwiach jest... Tak, jest... E, O, nie wiem, czy tamten miecz by nie był lepszy. No dobra, trudno. Później się kupi ten lepszy jeszcze miecz. Ale tak, jak już widzicie, są tu bandyci i w ogóle. A to jest spowodowa- spowodowane tym, że ja już sobie w to grałem. Troszkę. No troszkę, no trochę poekspiłem, no właśnie już na początku tamtego odcinka wam mówiłem, że trochę pod waszą nieobecność ekspiłem. Ale to... To nic, tak szczerze. Bo może teraz będzie chociaż ciekawiej, chociaż na początku nie powinienem mieć tak trudno, bo tak to powinny być tu osy, co nie? I tam takie inne. O, jednak da się jeść jabłka. Oj, no nie zawsze mi się uda. Nie jestem jeszcze jakimś mistrzem miecza. Tak, dobra, tam to już olejcie tam. Znaczy ja oleję, a nie, wy nie musicie. Idziemy tu na przełęcz rybaka. Tu będzie taki domek, a w tym domku rybak. No, no a wokół domku osy. No jak my mu pomoże, pomożemy się pozbyć tych os, to nie to, że nas wynagrodzi, tylko będziemy mieli możliwość uczestnictwa w zawodach. No i da nam jeszcze wędkę. Ale można będzie jeszcze uczestniczyć w zawodach. Tak, gdzie macie te, te takie o to, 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 to? To przeważnie tam łówcie. Ponieważ są tam eliksiry, eliksiry, yy, takie tam klucze nawet się nieraz zdarzają. Powiem, powiem, że się eliksiry nawet zdarzają. Klucze, ale to mało ważne. I nie wiem, yy, ktoś mi może by doradził, czy wy tak bardziej chcecie, żebym tylko pokazywał główne wątki, czy chcecie te, też te kilka pobocznych na przykład, takich jak właśnie o teraz z tą wędką. No widzicie, złota rybka. Szukajmy jeszcze raz w tych, jezi- w tych jeziorkach trzeba szukać tych, tych. A tu mamy tada skrzynkę. W skrzyniach znajdują się różne, przeróżne rzeczy. Znaczy nie są to losowe rzeczy, ale są różne rzeczy. Tak, no i tu mamy właśnie. A, zapomniałem, że trzeba zwijać. No tak, więc jak wcześniej wam mówię, doradźcie mi, czy chcecie tak bardziej z wątkiem. No co jest?
Nawet mi nie da dojść. Walona ryba. <laughs> Chyba, chyba że to co innego. O, to tu był srebrny klucz. No i tu są już tam ryby księżycowe i takie tam. Widzicie, tifa rafa. Jak to się mówi? <laughs> Znaczy jak to ja mówię. No już. Spacuj. O, jest, mamy. Widzę, że się trochę ściemnia, bo już jest zachód słońca. O, dzisiaj ryba księżycowa była. E, e, wyłówmy jeszcze te dwa razy. No chyba, że mi pęknie wędka. Znaczy, fu, żyłka. Fajnie jest, że jak pęka żyłka, to on to nie zabiera tego, że... Bo grałem w podobną grę i jak pękła żyłka, to już dupa, trzeba było dokupić po prostu żyłkę, co nie? Ale... Ale tu tak nie jest, jak pęknie, jakby tak pęknie żyłka, ale żyłka cały czas jest. Co tu mamy? sto sztuk złota, no i widzicie, no i się wzbogaciłem. Tak. Jak bierzemy z tysiąc pięćset złotych, kupimy sobie dom, tak. Nie wiem, czy w tym domie będziemy spać, ale przy, przydałoby się spać, ponieważ... Ponieważ jak wiadomo, bohater musi spać. A do tego jest potrzebny domek. A do domku... Tak, nie, no w domku już jest zawsze łóżko. Wąsy robotnicze, fuj. No tu już się te tepniemy. Nie, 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 nie. U nas i tak nie stać. Ale się tepniemy do gildii bohaterów. Mamy trochę e, expa, znaczy no doświadczenia. O, tak będzie ładnie brzmiało. I możemy sobie coś może ulepszyć. A jeżeli nie, to nie. Zaraz zobaczymy. Czy jest co ulepszyć. Hmm, nie ma. Chyba że coś tu. Cielesne.
Choose the spell you wish to learn.
Pośpiech, pośpiech zabójcy. Mocarne pchnięcie. Hmm, bardzo fajne zaklęcie, powiem. Ale jak się jest później z kimś w drużynie, albo kogoś się ochrania, to, to, to coś się nie nadaje. Ponieważ... No ponieważ, no ponieważ... <laughs> e, odpychaj naszych przyjaciół, tak. No i tutaj w tym, o, w tym otoczeniu skończymy właśnie odcinek. Żeby było miło, przyjemnie. Więc się żegnam z wami. Pa, pa. Subskrybujcie.